Jaki będzie pułap cenowy za produkty?
Od 39 zł wzwyż. W związku z tym będą i rzeczy drogie. Będą kosztowały również tysiące złotych, ale tak bardzo nam zależało na tym, żeby każdy mógł mieć coś z La Mania Home. Stąd najniższy pułap cenowy to 39 zł. I dodam jeszcze, że jest to świeca, czyli wbrew pozorom jest to jeden z najważniejszych elementów wystroju, który tworzy atmosferę. Ponieważ bardzo często widzę, że wiesz co, ludzie mają świece gdzieś w domach, których nigdy nie zapalają i tak najpierw te świece stoją gdzieś tam, wiesz, w centralnym punkcie, potem coraz bardziej z boku, a potem są spychane do szuflady. A tymczasem większość z nas nie wie, że według psychologów świat dzieli się na północ i południe. Wschód i zachód już jest nieistotny. Chodzi o światło. I my jednak należymy do krajów północnych i to, co najbardziej mi się podoba, to, co emocjami wyrażamy i czujemy, że nam czasami brakuje słońca, więc musimy sobie to słońce zastąpić. A słońcem północy jest ogień. W związku z tym świece, kominki. No niestety w Polsce nie ma kultury kominków, w związku z tym ja chcę ją wprowadzić. Najpierw od takich najmniejszych rzeczy jak świece. Bo zobacz, zgasisz światło górne, zapalasz światło boczne, stojące lampy czy kinkiety, ale przede wszystkim 2, 4, 10, 100. Zależy, jakie kto ma pomieszczenie i na co go stać i na ile chce mu się te świece zapalać.
Później gasić.
Dokładnie, ale mi się na przykład chce. Ja w ogóle uwielbiam. Ja ci powiem, ja kocham zimę. Ja wcale nie żyję tą myślą, że już za 5 miesięcy będzie wiosna, no bo dzisiaj w 5 miesięcy żyłabym w energii braku <laughs> wiosny. Natomiast ja uwielbiam, kiedy zapada zmierzch, zapalam świecę, gaszę górne światło, którego w ogóle nie lubię i dzieje się magia. I nagle atmosfera staje się tak zmysłowa, tak przytulna. W świetle świec się też pięknie wygląda. W świetle świec myśli się inaczej i czuje się inaczej.